Nie chce mi się już chodzić do szkoły. Za tydzień są święta, a ja muszę siedzieć w tej durnej klasie, a ten nauczyciel, zobaczcie na niego, on nawet nie potrafi uczyć, jakąś linijką tu pokazuje. Zobaczcie, co on nam tu pokazuje, jakieś wzory matematyczne. Co to są za głupoty? Weź już, patrzcie, jak on gada. Weź już bądź cicho, przestań gadać. Dobra, widzowie, ja stąd uciekam, mam tego dość. Siedzimy w tej klasie od 6 godzin. Właśnie, dokładnie tak. Nie powinniśmy ani trochę siedzieć. Powinniśmy w ogóle nie chodzić do szkoły. Tak, to jest coś świetnego. Bo zobaczcie, jakieś mam w ogóle mundurki i co to jest za szkoła? Ta szkoła jest beznadziejna. Dobra, wychodzimy stąd. Ej, dlaczego tych drzwi się nie da otworzyć? Halo? Panie nauczycielu, proszę nas wypuścić! Ej, on nas zamknął w tej szkole! O nie! Ej, proszę nas wypuścić z klasy, ja tutaj nie chcę być! O nie, co za głupi nauczyciel! O nie, dobra, musimy znaleźć sobie inną drogę ucieczki. Patrzcie, włączamy alarm ten, włączamy alarm pożarowy. O tak, drzwi się otworzyły, dobra, alarm się włączył. Uciekamy stąd, patrzcie na to, przeskakujemy przez jakieś wody. Co to w ogóle jest? Dobra, uciekamy ze szkoły, tak, to było moje marzenie od dzieciństwa. Zawsze po prostu chciałem uciec ze szkoły. Ło, jakie kraty tutaj są. Okej, czy my wchodzimy do jakiejś wentylacji? To jest jakieś dziwne. Okej, wskakujemy tu. Okej, i teraz którą drogę powinienem wybrać? Prawo czy lewo, widzowie? Dobra, wchodzę na prawo i uwaga. O, dobra, wpadłem. O kurczę, chyba dobrą drogę wybrałem, bo pewnie bym wpadł do jakiejś lawy czy coś takiego. W ogóle zobaczcie, co jest pod tą szkołą. To jest jakieś dziwne. Zobaczcie, pod tą szkołą jest normalnie jakaś lawa i takie rzeczy. To jest naprawdę niesamowite, widzowie. Dobra, skaczemy stąd. Mam nadzieję, że uda mi się tutaj nie zginąć i uciec z tej szkoły. Co to jest? Jakieś kryształy, jakieś diamenty. Ej, możemy sobie takiego diamencika zdobył, widzowie. Kurczę, to by była fajna sprawa, to wtedy by był bogaty, ale dobra, ja na razie chcę uciec z tej szkoły. Co to w ogóle jest? Zobaczcie, jakie dziwne tutaj jakieś drogi mamy. Co to w ogóle? To jest jakieś mega popaprane. Dlaczego takie rzeczy są pod szkołą? Ej, wyobraźcie sobie, że pod waszą szkołą, do której chodzicie, są takie rzeczy pod ziemią. To jest mega dziwne, co nie? Ja sobie takiego czegoś nie wyobrażam. Jeżeli nie lubicie szkoły, widzowie, zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem na tym kanale. To wtedy będę wiedział, ile osób nie lubi szkoły. A jeżeli lubicie szkołę, to napiszcie w komentarzu, że lubicie. I wtedy właśnie myślę, że większość osób nie lubi, ale możecie napisać w komentarzu, czy lubicie, czy nie. Okej, i teraz jesteśmy w jakichś ściekach. O fu, ale tutaj cuchnie na pewno. Dobra, skaczemy. W ogóle patrzcie, jaki mam mundurek fajny. Dostałem taki od szkoły, ale on jest mega niewygodny. Dlaczego nie możemy chodzić po prostu w koszulkach? Wow, patrzcie, jakiś tutaj z tych rur leci takie dziwne coś, jakaś toksyna. Dobra, musimy stąd szybko się, widzowie, zmywać, żeby mnie tutaj coś nie dotknęło. Dobra, szybko. O, udało mi się, dobrze. Patrzcie, ile tutaj w ogóle osób ucieka z tej szkoły. Dobra, tutaj jakaś dziewczyna ucieka, to chyba moja koleżanka z klasy. Zobaczymy, co nas czeka dalej, czy to będzie jakiś labiryncik. O nie, dobra, musimy skoczyć na dół. Uwaga, co będzie na dole? Okej, trochę się boję, ale... O, wpadłem. Okej, teraz jest gym class, czyli widzowie będzie WF. Patrzcie, jesteśmy na WF-ie, oh my god.
Co? Jaki gruby nauczyciel WF-u? Co jest? <laughs> Jak on na mnie krzyczy w ogóle? To jest czas na WF, Ercio. O nie! Ale dlaczego taki ktoś nas uczy WF-u? Przecież ten nauczyciel to pewnie codziennie na obiadzie McDonalda albo coś takiego. Dlaczego nauczyciel WF-u jest taki gruby? No nie, to jest dziwne. Okej, co oni tutaj piszą? Nie, znowu WF, najgorzej. Dobra, nie wiem, czy uda mi się to zrobić. Dobra, zobaczymy, czy mi się uda to zrobić. Ja lubię WF-y nawet, także może mi się uda. Dobra. To jest za cięższe, to jest za ciężkie, poddaję się, chcę iść do domu. Nie poddawaj się, bejkonku, dawaj razem ze mną, nie poddawaj się, zobaczcie, on tutaj już się poddał, mówi, że on tego na pewno nie zrobi. Zobaczcie, jaki gruby nauczyciel WF-u w ogóle, jaki zły, kurczę, taką, jakbym miał takiego nauczyciela na żywo od WF-u, to nie wiem, czy bym tak WF lubił, chyba bym się go bał. Dobra, uwaga, skaczemy, pyk, okej, po jakichś drabinkach, patrzcie na to. Myślę, że na każdej sali WF-owej są takie drabinki, okej, skaczemy i lecimy dalej, teraz po jakichś tutaj jakichś dziwnych blokach, nie wiem, jak to się nazywało. Dobra, teraz przeskakujemy takie. Pyk, czy uda nam się? Uwaga, jest! Uciekliśmy z sali WF-owej, bardzo dobrze, uciekliśmy od tego nauczyciela. Okej, to nie koniec, Ercio, to czas na piłkę. Okej, piłka nożna, będziemy grali w piłkę nożną. Twoje zadanie to... Okej, nie wiem, o co chodzi, chyba muszę tutaj, widzowie, być lepszy od tych wszystkich innych uczniów. Okej, zobaczymy, czy mi się to uda. Okej, o co tutaj chodzi? Czy my będziemy grali w piłkę nożną? O nie, o co chodzi? A, bo oni na mnie biegną, ja muszę uważać. Nie, zostawcie mnie, gdzie ja mam uciekać? A, nie wiem, gdzie mam uciekać, widzowie, halo. Co ja powinienem zrobić? A dobra, oni się muszą poddać, widzowie, ja muszę najdłużej biec. Zobaczcie, oni już się zmęczyli i się położyli, już nie będą dalej biegli. No nie, zostaw mnie, gościu, zobaczcie, oni wstali. Zostaw mnie, gościu, przestań mnie gonić. Ja nie dam rady, zaraz się zmęczę. <laughs> O, dobra, zniknęli, udało mi się. Udało mi się, byłem szybszy od wszystkich, dobra. I co teraz, panie WF-isto? No i co? Jestem mega dobry w WF, co nie? I co teraz? Co ja powinienem zrobić? Chyba muszę gdzieś uciec. O, chyba tam, dobra. No to lecimy w takim razie, widzowie, i zobaczymy, co nas tam czeka dalej. Może już będę mógł wyjść z tej szkoły. W ogóle zobaczcie, jaka ta szkoła duża. Ona ma jakieś dwa budynki. No ciekawe, dobra. Ło, co to jest? Jakieś lasery? Ej, skąd takie lasery się wzięły w szkole? Co jest? Ja tu nigdy nie byłem. Okej, tu mamy salę od angielskiego, ale nie możemy tu wejść. Dobra. O, patrzcie, jakie widoczki za oknem. Właśnie, jest śnieg, jest zima, a my musimy chodzić do szkoły. Uważam, że to jest niesprawiedliwe. Powinniśmy nie chodzić do szkoły w święta, tak. Znaczy nie chodzimy, ale tak z tydzień przed świętami myślę, że nie powinniśmy chodzić do szkoły. Okej, jesteśmy na jakiejś sali. Widzę, że tutaj nic takiego nie ma. Chyba powinniśmy iść do góry, mi się wydaje, bo wszystkie drzwi są zamknięte, jak widać. Okej, i co mamy u góry? Co? Czy to są jakieś pułapki? Ej, te pułapki są na niedźwiedzie przecież. Na niedźwiedzie się daje takie pułapki, żeby one nie gryzły, czy coś takiego. Okej, to jest dziwne. Dlaczego w szkole mamy takie rzeczy? Nie wiem.
Okej, musimy się dostać do sali tutaj naszej. Wybierz prawidłowe drzwi. Okej, mamy kilka drzwi i tylko jedne są prawidłowe. Które będą prawidłowe? Obstawiam, że prawe tutaj. Te, uwaga, proszę. O nie, nauczyciel! Aj, zginąłem! No nie, wybrałem złe drzwi i mnie nauczyciel przyłapał niestety. Ojej, gdzie ja się? O, jestem, jestem. Patrzcie, przez chwilę nie miałem mundurka, ale dobra, teraz wybieram te drzwi, proszę. Nie, no znowu to samo. O, dobra, ale tutaj też jest nauczyciel. Patrzcie, jak to skwitowałem, czyli tamte drzwi będą poprawne. Okej, to lecimy do tych poprawnych drzwi, widzowie. Udało mi się dwa na raz tutaj, wiecie. Dobra, sprawdzić i mamy! Jesteśmy w sali. O, czy to jest chemia? O mój Boże, dobra, ej, ja nie lubię chemii. O, to może być, widzowie, mega, mega słabe, ale okej, on tutaj robi jakieś doświadczenie. Ojej, czy to zaraz wybuchnie? Okej, musimy teraz włożyć jakiś miks. Okej, zobaczymy, co się stanie. Czy to wybuchnie? Może się tak wydarzyć. Okej, leci tutaj, leci. I zobaczymy, co się stanie. Leci jakiś płyn, zobaczcie. Ej, czy to odpali jakąś bombę? Czy to jest jakaś bomba? O, to chyba wywali... Ej, jakiś portal, co to jest? Ej, jakby tak chemie wyglądały w szkole, naprawdę, ja bym chciał, żeby taka lekcja chemii wyglądała w szkole. Wiecie, że nie uczymy się o jakichś wzorach i tak dalej, tylko są same doświadczenia i robią się jakieś portale i możemy do niego wejść. Dobra, wchodzę do niego. Nie wiem, gdzie ten portal niby jest, ale Candyland, ej, to jest świat cukierkowy. Ja kocham taki, ej, ja bym chciał żyć w takim świecie. Zobaczcie, tu jest wszystko zrobione ze słodyczy. Wszystko zrobione ze słodkości. Nawet ten most jest czekoladowy. Ktoś go nawet tutaj zjadł. Ja też go zjem. A mam. Ale nie, może lepiej nie tak, bo zaraz spadnę. Zjem sobie most i spadnę na dół. Dobra. Ło, jakie laski cukrowe, ale super świat. Ej, szkoda, że tak nie wygląda chemia w prawdziwym życiu. Ja bym bardzo chciał. Skaczemy teraz po żelkach, po takich gumowych misiach. Dla mnie to są najlepsze żelki. Ja bardzo lubię takie żelki. Uwaga, jest, jesteśmy dalej. Okej, teraz musimy wybrać prawidłową drogę. Czyli albo czerwona laska, albo zielona, albo żółta. Dobra, sprawdźmy, czy czerwona będzie prawidłowa. Myślę, że może być. Jest, udało się. Okej, która teraz będzie prawidłowa? Też czerwona obstawiam. O nie, niestety wpadłem do gorącej czekolady i się utopiłem. No nic, ale w sumie było smacznie, także opłacało się chyba. Dobra, lecimy tutaj. Które teraz może być poprawne? Może fioletowe? Uwaga, fioletowe jest poprawne, patrzcie. Jest, udało się, jaki lizak. O, nom, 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 zaraz go całego zjem. Dobra, to są jakieś pianki. Ej, musimy uważać, żeby te pianki się zaraz nam nie rozpuściły w tej czekoladzie. Może tak być. Dobra, wracamy z tej krainy cukierkowej. A szkoda, było tak pięknie, tak słodko w niej było. Ale nic, musimy uciec ze szkoły. Dobra. Uwaga, co będzie dalej? O nie, jest przed nami nauczyciel, chyba nas dorwał. O, co teraz będzie? Dobra, coś tutaj, musimy znaleźć inną drogę chyba, widzowie. On nam zablokował drzwi. O nie, dostaniemy jakąś karę. Idziemy chyba do jakiegoś, nie pamiętam, jak to się nazywa, ale jest takie pomieszczenie w szkole, gdzie właśnie wszyscy niegrzeczni uczniowie są. My właśnie przyszliśmy do tego. O nie, co się tutaj dzieje? Drzwi są zamknięte laserem. O nie, faktycznie zamknęli nas laserem, ale patrzcie, nauczyciel zasnął. O dobrze, możemy jakoś uciec, tylko jak? Ej, może przez te Co robią tutaj te kartony w ogóle? Nie wiem, to jest dziwne, ale wyskoczymy i idziemy teraz, jesteśmy na suficie, okej. Którą stronę powinniśmy wybrać? Może prawą. Ostatnio była prawa, dobra, to może teraz też będzie prawa. Uwaga, uwaga, pyk i gdzie jesteśmy? Jest, uciekliśmy. Ej, patrzcie, mamy kartę. Okej, czy my teraz odblokowaliśmy tą kartą drzwi, zobaczcie, mamy teraz drzwi otwarte. Dobra, wracamy w takim razie, widzowie, i możemy teraz sobie otworzyć drzwi. Tylko byle szybko, żeby nauczyciel się nie obudził. Wszyscy musimy uciec z tej sali. Dobra, trafiliśmy chyba do kozła, tak to się nazywa. O nie, patrzcie, jacy tu są w ogóle uczniowie. Tutaj są naprawdę niegrzeczni uczniowie. Patrzcie, jakie oni mają włosy. Jakieś takie irokezy, coś takiego. No, widać, że oni są niegrzeczni. Dobra, ja tutaj nie pasuję. Okej, wychodzimy, jesteśmy na korytarzu. Udało się uciec z kozła, widzowie, bardzo dobrze. Okej, teraz zobaczymy, gdzie lecimy dalej. O, zobaczcie, dyrektor tutaj jest i włączył lasery, żebyśmy nie uciekli. O nie, musimy coś zrobić, tylko jak ja mam tu przeskoczyć, jak ja nie mogę? O, mogę, dobra, przeskakuję, szybko przed dyrektorem, on mnie chce zatrzymać, żebym nie uciekł. A i co, dyrektorku? Udało mi się uciec, dobra. Tutaj mamy drzwi, czy one są zamknięte? Nie, otwarte są. Jest, jesteśmy na dworze, dobra, jesteśmy przed szkołą, ale co to jest? Ej, ten dyrektor robi wszystko, żeby nas powstrzymać, żebyśmy nie uciekli z tej szkoły. Zobaczcie, jakąś lawę wylał na zewnątrz. O mój Boże, ale myślę, że nam się uda. Zobaczcie, jesteśmy już przed szkołą. Ej, czy my tu znowu musimy wyjść? O nie, i znowu jesteśmy w szkole. Co się tutaj dzieje? Dobra, mokra podłoga. Panie sprzątaczki chyba myły podłogę i nawet, ale przynajmniej wywiesiły znak. Zobaczcie. Dobra, musimy uważać, żeby nie nadepnąć. O nie, poślizgnąłem się i widzowie spadłem. No nie, bardzo niedobrze. Także <laughs> nie wiedziałem, że mokra podłoga może sprawić, że padniemy w Robloxie. No ale nic, dobra, lecimy dalej. Może teraz mi się uda, widzowie, nie nadepnąć. Proszę bardzo, proszę, proszę, dobra. I czy mi się uda? Jest, udało się. Dobra, lecimy tutaj teraz. Co to jest? Art class, dobra, czyli wiecie, plastyka i tak dalej. O, dobra, ja tęsknię za plastyką. Ja już nie mam plastyki w szkole, a chciałbym mieć. Ja byłem dobry, widzowie, w plastykę. Dostawałem szóstki, ale okej, lecimy dalej i co mamy teraz? Okej, jakaś lawa i szafki porozwalane. W ogóle co się dzieje? Co to są za jakieś korytarze mega dziwne? Dobra, wychodzimy teraz tu i uwaga, co mamy dalej? O mój Boże, jedna z tych szafek i ma sekretne przejście. Musimy każdą szafkę otworzyć, widzowie, albo musimy po prostu sprawdzić, która ma sekretne przejście. Jedna jest z sekretnymi drzwiami. O mój Boże, ja nie wiedziałem, że w mojej szkole są takie rzeczy. Serio, nie spodziewałem się, okej. Czy tutaj jest jakaś szafka sekretna? Nie widzę, żeby była. To pewnie tutaj będzie, okej? Czy tutaj gdzieś? Jest! Patrzcie! Ej, to jest sekretne przejście, ale epickie. Dobra, w jakiejś szafce ucznia jest sekretne przejście, nawet nie wiedziałem. O, wpadłem. Co to jest? Jaki wielki wiatrak? Zobaczcie, jak on mnie spowalnia. Ja teraz muszę uważać, żeby nie spaść przez ten wiatrak, bo on mnie tutaj chce zrzucić koniecznie na dół, ale może mi się uda. Uwaga, patrzcie, jaki trik. Jak skaczę, to on mnie tak nie przesuwa. Dobra, udało się. Okej, lecimy teraz tu. O kurczę, to co to są za lasery? Dobra, szybko, szybko, żeby mnie tutaj nie dorwały. Okej, udało się. I lecimy dalej. Co to jest? Ej, jakie ma fajne rzeczy.
Lecimy do basenu, ale epickie, zobaczcie, on ma tutaj te ramionczka takie i ten taki pasek, mega fajnie to wygląda, w ogóle z kaczuszką, mega fajnie, okej, lecimy, widzowie, i teraz czy my gdzieś musimy pływać, a tutaj jest sekretne przejście, zobaczcie, co to jest za jakiś basen w ogóle w naszej szkole, ja nie wiedziałem, że takie rzeczy są w naszej szkole, myślałem, że takich rzeczy to raczej w żadnej szkole nie ma, no ale jednak są, okej, na pewno są w szkole w Robloxie, okej, teraz musimy, widzowie, wypłynąć stąd i zobaczymy, co będzie dalej. Czy to już będzie koniec? Mam nadzieję, ja już bym chciał, widzowie, wypłynąć stąd i jesteśmy w basenie. Ej, zobaczcie, w tej szkole jest normalnie basen. Co jest grane? Ej, nie no, kusi mnie, żeby skoczyć z tego, widzowie, najwyższego piętra. Musimy to zrobić. Powinienem uciekać stąd, ale zrobię to, muszę to zrobić, o ile się da. Da się, dobra, widzowie, skaczemy do basenu, ale to będzie epickie. Okej, 3, 2, 1 i ziół, skoczyłem. Dobra, to było fajne, naprawdę przyjemne. Okej, teraz, widzowie, uciekamy dalej, myślę, że już będziemy powoli opuszczać tą szkołę. O mój Boże, jak ja się mam stąd niby przedostać? To jest jakieś dziwne, poczekajcie, bo się cały czas leje woda. Czy ja mogę potem przejść? Spróbuję. Okej, a poślizgnąłem się po prostu, okej. Co teraz? Czy powinniśmy wyjść tędy? Chyba tak. Okej, i gdzie jesteśmy? Czy to jest stołówka? O, tutaj są jakieś łazienki i tutaj chyba drzwi są zamknięte. Powinniśmy wejść do jakiejś łazienki. Ja wejdę do chłopczyńskiej łazienki, bo znaczy takie słowo nie istnieje, ale wejdę do łazienki dla chłopaków, ponieważ ja jestem chłopakiem oczywiście. Dobra, wchodzimy teraz tu, musimy jakoś się przedostać. Oh my god, w ogóle patrzcie, ja mogę patrzeć przez sufit. Co to jest? Widzę całą mapę, no nieźle, dobra. Nie, jeszcze zginąłem przez ten sufit, bo to bardzo przeszkadza, ja nic nie widzę przez to. No i niestety zginąłem, widzowie, jeszcze raz musimy... A co jest w dziewczyncej? O nie, nie ma niestety nic. Znaczy niestety, także w sumie to dobrze, że nie ma nic, bo nie chciałbym iść do łazienki dla dziewczyn oczywiście. Dobra, i uwaga, udało się? No nie, zobaczcie, na sam koniec, ale to jest ciężkie, ten poziom jest bardzo ciężki, bo niestety, widzowie, no kurczę, ten sufit nam przeszkadza i nic nie widzimy przez to, to jest mega, mega trudne. Uwaga, czy się uda? Proszę? Udało się, dobra, za trzecim razem się udało. Lecimy teraz, znowu jesteśmy w jakichś podziemiach. Ej, ta szkoła jest niesamowita. Dobra, znowu idziemy na prawą stronę, może będzie prawidłowa. Ta szkoła jest niesamowita, naprawdę. Tutaj jest tyle rzeczy. O nie, tutaj jest, widzowie, ślepy zaułek, czyli jednak teraz lewa strona będzie prawidłowa. No dobra, no to lecimy w tam, w takim razie zobaczymy, czy już będę mógł uciec ze szkoły. Mam bardzo nadzieję taką, bo chciałbym już uciec, ja już nie chcę tutaj być. Byliśmy, widzowie, w różnych światach. O nie, to jest labirynt, zobaczcie, to jest to troszkę większe niż wcześniej, dobra. Okej, jesteśmy znowu pod ziemią, oh my god, naprawdę? Czyli powtórka z rozrywki, <laughs> okej. Musimy przeskoczyć te jakieś rury, w ogóle nie wiem, co to jest, tak szczerze mówiąc, ale wygląda to naprawdę niesamowicie. Dobra, lecimy teraz do takiej oto rury i uwaga, tu mamy kwas, dobra. Musimy sobie, widzowie, przeskoczyć po tych rurach.
I żeby nie wpaść do tego kwasu oczywiście, bo bardzo bym nie chciał. Okej, w którą stronę teraz powinniśmy iść? To jest dobre pytanie. Czy tutaj? Tutaj nie przejdziemy, musimy przejść tędy, tam jeszcze są jakieś skoki, oh my god, no dobra, no to troszkę tutaj będzie jeszcze roboty. Zobaczymy, czy mi się w ogóle uda uciec stąd, bo robi się coraz trudniej z tego, co widzę, już wcześniej zginąłem 3 razy, teraz też myślę, że mogę zginąć, bo robi się naprawdę trudno, ale dobra, na razie idzie w miarę git. Zobaczcie, po jakichś ściekach skaczemy, już chyba jesteśmy w trzecich ściekach w ogóle, ja nie wiem, ta szkoła jest jakaś ogromna, że ona ma trzy w ogóle jakieś kanalizacje, jakieś takie dziwne rzeczy, no dobra, ale skaczemy i idzie nam dobrze. Okej, wychodzimy chyba na ulicę, widzowie, i czy to będzie koniec? Mam nadzieję, bo ja już chcę uciec z tej szkoły, nie chcę już więcej w niej być. Okej. Jest, udało się, zobaczcie, uciekłem ze szkoły. Okej, jesteśmy na placu zabaw, tak jest, mamy wagary tak zwane. No i super, dobra. O nie, co to jest, widzowie? Ej, dlaczego ja zginąłem? Na placu zabaw zawsze były takie, wiecie, takie właśnie zabawy, ale <laughs> to się zdecydowanie zepsuło. Nie wiem, o co tutaj chodzi, a może to będzie działać? O, dobra, możemy się tak bujać, zobaczcie, jakie fajne. Dobra, to jest naprawdę fajne, bardzo fajny plac zabaw. Tutaj mamy też jakąś huśtawkę, o, tylko nie ma drugiej osoby. Nikt się nie chce ze mną bujać, czy pobujałby się ze mną, widzu? Mam nadzieję, w takim razie przejść to oby i będziemy się mogli bujać. Okej, no i co, tutaj mamy jeszcze jakiś plac zabaw, jakieś zjeżdżalnie. O, zjeżdżam po zjeżdżalni, o, to było fajne, okej. I mamy też huśtawki, dobra, bardzo fajnie. Podobało mi się to oby, widzowie, bardzo fajna gierka, jeżeli chcecie, to również polecam wam zagrać, naprawdę mega fajna sprawa. Ej, a co to są za tutaj ścieki? Czy... Aha, tędy po prostu wychodzimy chyba. No dobra, to ja już tam nie chcę wchodzić. I widzowie, co to jest? A, będziemy mogli... Patrzcie, możemy latać prawie, ale to jest super, dobra. No naprawdę mega fajna sprawa. Widzowie, dziękuję za oglądanie tego filmu i mam nadzieję, że się spodobał. Zostawcie łapeczkę w górę i subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem po więcej. Także dziękuję i do zobaczenia.